Witam serdecznie, Koziorożce, w czytaniu dla Was na nadchodzący miesiąc. Zobaczmy, co w lutym będzie się działo. Zaczynamy od spraw takich materialnych, związanych z pracą, finansami. I tutaj <laughs> Wam powiem, że no dobra, bardzo, <laughs> bardzo fajnie. Plany przedsięwzięcia, jest głupiec, jest tu karta siły i giermek buław. Okej. I mamy także no, wasze zdrowie, samopoczucie. Widzę, że troszkę jakieś tutaj problemy ze snem możecie mieć, kochani, w lutym. No, trzeba będzie chyba trochę jednak no, zadbać o tą higienę snu. Kochani, zanim przejdziemy do czytania, nie zapomnijcie zostawić lajka, rozważcie subskrypcję, udostępnijcie to czytanie komuś, skomentujcie. To wszystko bardzo wielkim wsparciem jest dla mnie tu na YouTubie, ale patrzymy, co się dzieje Koziorożce. I teraz tak, jeżeli chodzi o kwestie materialne, jakby miał skwitować ten tu rozkład siódemki denarów, dziesiątki pucharów i króla denarów, tak? Miałbym skwitować jednym zdaniem, to bym powiedział, że plan zostaje wykonany i to zostaje wykonany perfekcyjnie przez Was, Koziorożce, tak? Dlaczego perfekcyjnie? Od razu już tu mówię, dziesiątka pucharów, no popatrzcie, no jak ta karta mogłaby być zła, nie? Wydaje się, że tu naprawdę czeka Was jakaś konkretna, fajna rzecz, która się wydarzy, która Was bardzo ucieszy i ona Was tak ucieszy całościowo, tak? Czyli nie będzie tam ukrytych jakichś haczyków, nie będzie jakichś problemów. Wiecie, może nawet Wam się coś tam uda i tak sobie myślicie, no dobra, fajnie, udało mi się, coś mi dają, ale tam musi być coś, jakaś klauzula, która na pewno spowoduje, że potem będzie to bardziej skomplikowane niż się wydaje. Nie. Bardzo często właśnie jak jest dziesiątka pucharów, to to, co się wydarzy, jest właśnie takie, jakie się wydaje na początku, tak? Takie jak na starcie widzimy, ta sytuacja dokładnie taka potem jest, czyli nie ma właśnie tam żadnych ukrytych haczyków, jak było powiedziane. Karta Króla Denarów jest kartą planu, czyli jeżeli macie jakiś do zrealizowania właśnie plan, macie sobie postanowione, w lutym zaczynam szukać nowego miejsca pracy, albo w lutym podchodzę do sprzedaży, <coughs> przepraszam, tej nieruchomości, którą tam myślę o tym, żeby już ją sprzedać od dawna, tak? Albo jakiejś innej rzeczy z domu, albo w lutym chcę zrealizować remont mieszkania. I no właśnie to wszystko wskazuje na to, że Uda Wam się to, bo ogólnie jakby był po prostu król denarów, to znaczy, żeby poszło wedle planu, ale może bez jakiegoś tam wielkiego, wiecie, hura, czy jakiejś naprawdę pozytywnej, dodatkowej rzeczy z tym związanej, a tutaj ta pozytywna rzecz będzie. Siódemka denarów za to wskazuje na to, że na koniec miesiąca, tak, na koniec miesiąca będziecie w lepszej pozycji, przynajmniej tej finansowej, materialnej, tak, niż na początku, a przynajmniej no, będziecie widzieli, no wiecie, bo jeżeli robicie remont, tak, no to wydacie na to pieniądze, to wtedy trzeba na to patrzeć trochę naokoło, czyli macie zrobiony remont, a jednocześnie nie był aż taki drogi, tak, jak się spodziewaliście. Baliście się, że będzie trwał i trwał i trwał, a okaże się, że tutaj tam ci fachowcy zrobili to wyjątkowo szybko i nawet jak mieliście jakiś budżet, to się w nim zatrzymali, nie? Bo to, że było mniej niż w budżecie, to ciężko uwierzyć, no tutaj <laughs> chociaż jeżeli będą się chociaż trochę go trzymać, to znaczy, że nie jest źle. Więc naprawdę pozytywne wieści w tych kwestiach właśnie takich przyziemnych, materialnych. Plany przedsięwzięcia. Kochani, tu widzę, że wiele rzeczy będzie Wam się udawało tak bez większego zastanowienia. Karta głupca, okej, nie oznacza tego, że ktoś jest, no, głupi. <laughs> Ty głupku, ty. Nie, karta głupca wskazuje na to, że pewne rzeczy przychodzą same, one się wydarzają i nie trzeba tego robić na siłę, tak, o dziwo. Więc jak wtedy odczytać takie troszkę zwalczające się jakby dwie rzeczy, tak, czyli karta głupca i siły. Chodzi o to, że rzeczy będą się przydarzały same i będą się udawały też bez waszego większego zaangażowania i bez jakiegoś większego planowania i przemyślenia będą się udawały tak, jakby ten plan był idealny, albo nawet będzie tam coś więcej dzięki temu, co was zaskoczy i będzie to dobry wynik. Wiecie, w takim bardzo prostym znaczeniu to by można było odczytać, że załóżmy robicie jakąś rzecz typu takie przedsięwzięcie, które trzeba cały czas utrzymywać, czyli jesteście na diecie. Wtedy to wychodzi na to, że zaczyna to wam przychodzić naturalnie, tak, że wychodzi dobrze, ale też wychodzi dobrze pomimo braku aż takich starań. Tak? Często mamy taką tendencję, żeby pewne rzeczy przemyśleć za bardzo, za bardzo się na tym skupiać i no to może nie tyle, że nie działa, ale jest męczące. Tutaj widzę, że to będzie przychodziło tak naturalnie, będzie się działo tak, jak powinno, pomimo tego, że nie będziecie musieli, wiecie, z rozpiską tam siedzieć i każdą kalorię notować, jeżeli chodzi o tą dietę przynajmniej, ale to może chodzić o coś innego też oczywiście. Wiecie, Co ja jeszcze tu chciałem powiedzieć? A, że to tak fajnie się wpisuje to, tak, to się wpisuje w takie typowo polskie stwierdzenie, jakoś to będzie, nie? Idziemy na żywioł. I faktycznie wychodzi. To każdy Polak by chciał mieć to ze swoimi planami, przedsięwzięciami przed sobą, tak, taką wróżbę i to przynajmniej chociaż wam, koziorożce, się trafiło. A na koniec mamy, znaczy w tym na koniec tego działu mamy Giermka Buław i Giermek Buław jest trochę odszczepiony od tego, bo on mówi o jakimś nowej pomyśle, nowym, ciekawym pomyśle, który się w lutym pojawi. Może, wiecie, ktoś wam coś zaproponuje, ktoś wam zarzuci jakąś koncepcję, którą będziecie nie tyle, wiecie, będziecie się zastanawiali, no skorzystać czy nie skorzystać. Nie, tu będzie od razu taka myśl, o, to jest fajny pomysł i tam zaczynacie czytać o tym, zaczynacie się tym interesować, może robicie już nawet jakieś pierwsze ustalenia, pierwsze plany, czyli wiecie, to tak jak dzwoni tam załóżmy kolega, przyjaciel jakiś i mówi, wiesz co, ty koziorożcu, no mam wolny weekend, może pojedźmy, coś tam razem zróbmy. To się zastanawiacie, to nie jest tak, że się zastanawiacie nad tym, czy to zrobić, czy nie, ważycie możliwości, tylko od razu mówicie, tak, zapisz mnie na tą koncepcję, ja jadę na pewno z tobą, jakoś to ogarnę, nie? A potem dopiero co najwyżej będziecie sprawdzali, czy to się da, czy się nie da. <laughs> Więc ten zapał jest od razu tu widoczny. No troszkę widzę, jeżeli chodzi o to samopoczucie, zdrowie, kochani, jest trochę sytuacja taka nietypowa, bo z jednej strony no, ta dziewiątka mieczy może mówić o stresie, tak? Troszkę może być tutaj więcej tego stresu. Bardzo często dziewiątka mieczy mówi o problemie ze snem, nie? Dlatego mówiłem na samym początku o tym, żeby troszkę jednak może popracować nad tą higieną snu, czyli wiecie, nie siedzieć w telefonie, jak leżycie w łóżku przed zaśnięciem, bo no wiecie, chyba że Kosmę oglądacie, to jesteście rozgrzeszeni. Nie no, żartuję, nawet mnie nie oglądajcie wtedy, bo to bardzo psuje zasypianie i jakość snu i tak dalej. Są na to różne, najróżniejsze badania. Jest tu dobre takie stwierdzenie poprzez tą trójkę denarów, ale dobra, do niej dojdziemy na koniec, bo jest też karta sądu i karta sądu wskazuje na to, że to, na co czekacie, jeżeli jest coś takiego, na co czekacie, jak no, jakiś zabieg, badanie, macie coś umówione, wiecie, jakąś datę konkretną czy coś takiego, bo wiecie, że trzeba coś takiego zrobić, ale jeszcze się nie umówiliście, To dojdzie do skutku, tak? To dojdzie do skutku i też zostanie zrobione dobrze. I po tym, i teraz właśnie przechodzimy do tej trójki denarów, po tym będziecie czuć się lepiej. Tak? I to jest ta jedna rzecz, którą mówi tutaj ta trójka denarów. Druga wiąże się z tą dziewiątką mieczy, która jednak wskazuje tu, że ta pierwsza część lutego może być z tych bardziej problematycznych. Później będzie się to poprawiało, więc może będzie się Wam poprawiało, bo na przykład stresowaliście się tutaj tym planem, czy uda się go zrealizować, a w momencie jak widzicie, że Wam się udaje, no to już się aż tak nie stresujecie, tak? Więc no, popracujcie nad tą higieną snu. Na szczęście tak trójka denarów, jak i karta sądu. Jeżeli nie macie jakiegoś takiego właśnie zabiegu, badania, planu, to te karty mówią o tym fizycznym zdrowiu jako całkiem okej, tak? Tylko że no, brak dobrego snu nie tylko się na tym może odbijać, ale też na samopoczuciu takim po prostu, nie? Więc na to zważcie uwagę. Chyba zważcie to jest po prostu jak zamiennik zwrotu zwróćcie uwagę, więc zważcie uwagę to jest jak masło maślane trochę, nie? Aj, Kosma, uczysz się polskiego na bieżąco. <laughs> Dobra, kochani spod znaku Koziorożca, zobaczmy teraz, co w tych bardziej prywatnych kwestiach się dzieje. Mamy najpierw kontakt z bliskimi, z rodziną, z tymi ważnymi dla Was osobami, przyjaciele także, no i nawet jest karta przyjaciół. Mamy kartę kochanków i kartę arcykapłanki. Ciekawe, ciekawe. Tutaj coś się dowiecie, czegoś konkretnego. I zobaczmy, jak ta miłość, moi drodzy, także będzie Wam się układała. Będzie to interpretacja tak dla osób, które są w związku, jak i dla tych, którzy są singlami. Więc ja Was single pamiętam, nie martwcie się. Zobaczmy teraz, jak to można odczytać. Zaczynamy od tych relacji Waszych, tak, z ważnymi dla Was osobami. I jak <laughs> obiecałem, tu karty o tym powiedziały, to ciężko było tego tak nie zinterpretować. Wydaje się, że dowiecie się czegoś, no, zaskakującego, tak? Dość takiej konkretna bomba zostanie na Was rzucona, koziorożce. Coś, co było ukryte, tak, było, jest nadal pewnie ukryte i może będzie jeszcze przez część lutego. I to może się wiązać z Ogólne podstawowe znaczenie to jest takie, że komuś coś się nie udało i ta osoba to ukrywa, tak? Czy te osoby to ukrywają. I tak może być, bo są różne rzeczy, które mogą się <clears throat> nie udawać, tak? A jednocześnie te osoby niechętnie potem będą o tym mówiły i wy byście się dowiedzieli o tym, że jednak to nie wyszło komuś specjalnie, ale przy karcie kochanków i arcykapłanki mogę się tu niestety spodziewać tego, że no, w czyimś związku z waszych tych ważnych osób no nie układa się najlepiej i najwyraźniej też to wyjdzie na jaw, tak? To wyjdzie na jaw, dowiecie się tego, że no, może ktoś się zaczyna rozwodzić albo chociaż wiecie, może nie jest to już od razu ta tak z grubej rury, ale że tam się pokłócili i wiecie teraz, że tam nie jest najlepiej, a zupełnie byście z boku nie powiedzieli, że tak się może dziać, nie? Więc ktoś ma jakieś problemy, ale aktywnie je ukrywa. Bardzo możliwe, że to są kwestie związkowe, niestety, ale to mogą być także jakieś inne problemy, o których właśnie ta osoba nie mówi, czy osoby, tak, ale jeżeli to osoby, to są te takie trochę blisko siebie, czyli no właśnie jeżeli to parze się nie udaje, no to wiecie, no razem im się nie udaje, tak? Ale no tutaj faktycznie jest taka dość konkretna sprawa. To się pojawi. Szóstka pucharów za to ona może oznaczać w tym całym połączeniu, że to może być nawet taka dość bliska wam osoba. W sensie taki prawdziwy, wiecie, przyjaciel, przyjaciółka, nie tam jakiś dobry znajomy, którego okej, lubicie, ale widujecie się tam raz od wielkiego dzwonu. Niemniej ja bym tu szóstkę pucharów widział bardziej jako stwierdzenie trochę oderwane od tego, a mianowicie, że no, wasze interakcje, tak, z wszystkimi, których można wrzucić do tego wora tych ważnych relacji, tak, wasze kontakty z tymi osobami będą bardzo przyjacielskie, będą bardzo takie fajne, tak. Może podczas właśnie takiego spotkania dowiecie się tego, że ktoś tam, komuś coś tam nie wychodzi, może ta osoba czy te osoby się same przed wami nie przyznają, nie? Więc i to będzie dowiedziane się, dowiecie się na jakimś spotkaniu, załóżmy tam. Ale no cóż, może być taka bomba, niestety.
Jeżeli zaś chodzi o kwestie miłosne, tak, to tu jest takie stwierdzenie, które może niekoniecznie każdego zadowoli, pomimo tego, że ja osobiście odczytuję to bardzo dobrze, tak? Bo mamy rycerza mieczy i mamy kartę sprawiedliwości. I teraz tak, zróbmy interpretację najpierw dla osób, które są w związku. To będzie troszkę prostsze, bo tu wskazuje na to te karty wskazują, że będzie trudno Wam znaleźć odpowiednią ilość czasu dla siebie, ale powinniście to zrobić. Karta Sprawiedliwości w tym wypadku wskazuje na to, że to nie jest miesiąc, w którym możecie tylko siedzieć i czekać, aż partner, partnerka się obudzi i będzie chciał, chciała coś zrobić, tylko Wy musicie temu pomóc. Ja nie mówię, że to Wy macie zainicjować od razu i zacząć to robić, ale na pewno w tym współdziałać. To jest wasza wspólna, no wasze wspólne dobro, tak? To jest wasz wspólny związek, o który trzeba razem działać, że trzeba przezwyciężyć te trudności, które są, koziorożce, i dołożyć starań. I okej, możecie sobie pomyśleć, no nie będę dokładać starań, tak to nie pomoże, nie? Mam nadzieję, że tak nie jest obecnie w waszym związku teraz, ale wiecie co, to zostanie przyjęte naprawdę dobrze. I jeżeli razem zadziałacie, żeby coś razem zrobić właśnie, tak? Wiecie, możecie nad tym napomknąć, niech z tego rozmowa jakaś wyniknie, że fajnie, znaczy nie fajnie, bo okej, jest dużo rzeczy na głowie, są obowiązki, są jakieś tam stresy i tak dalej, życia codziennego, ciężko jest znaleźć wspólny wieczór, wspólny weekend może nawet, tak, w tym miesiącu, ale powinniście spróbować coś takiego zrobić i mówicie, no może umówmy się, kochany, że w ten piątek wysyłamy dzieci, nie wiem, do rodziców, czy bierzemy opiekunkę, a my robimy coś razem. Niekoniecznie musi chodzić o, wiecie, ten 14, tam słynny, ale kochani, zróbcie coś takiego, bo tam <clears throat> to przyniesie wam naprawdę wspaniałą rzecz. Karta świata jest najbardziej pozytywną z wszystkich kart w całej talii i ona wskazuje na to, że to będzie to postaranie się będzie przynosiło naprawdę świetne rezultaty. Więc koziorożce, idźcie tą drogą, zacznijcie dialog, albo faktycznie, wiecie, jeżeli wy jesteście tą osobą, która raczej organizuje rzeczy dla was w małżeństwie czy w partnerstwie, bo wiadomo, że zawsze tak to wygląda, że jedna osoba jest ta bardziej żywotna, druga jest taka trochę bardziej pasywna, nazwijmy to w taki sposób, to nie jest wcale nic złego, jeżeli się jest jedną czy drugą osobą, ale to powoduje, że się dogadujecie, nie?
Ale tutaj warto jest chociaż zacząć coś, robić to razem, umówić się na coś i to da Wam wielką nagrodę. Kochani, jeżeli jesteście singlami i poszukujecie kogoś i teraz wiem, że to będzie niepopularne to, co powiem, bo ten miesiąc może Wam przynieść kogoś, taką relację, która będzie naprawdę, no będzie tym światem, tak? Będzie tą kartą, nie tylko tą kartą, <laughs> będzie tym czymś, co ta karta symbolizuje, ale faktycznie trzeba, <coughs> przepraszam, trzeba no zacząć działać, tak? Trzeba wyjść temu trochę naprzeciw i niestety, i teraz to ja wiem, trzeba się liczyć z tym, że nie od razu przyniesie to pozytywny efekt, tak? Bo weźmy sobie scenariusz, że nie korzystaliście z tych różnych aplikacji, teraz słyszycie tego Kosmę, jak on mówi, że można naprawdę zyskać świat, tak? Odpalacie tą aplikację, spotykacie, umawiacie się z kimś i wydaje się ciekawy, idziecie się z nim spotkać czy z nią i no, okazuje się, to nie wypał. I wtedy no, nie można od razu powiedzieć, nie, Kosma kłamał. No nie kłamał, tak, nie kłamałem, tylko powiedziałem, że może być, wiecie, po drodze może być wyboiście, tak? Więc spróbujcie jeszcze raz, spróbujcie drugi, trzeci może nawet. Jest w lutym ten ktoś tam dla Was. Więc to jest bardzo pozytywna rzecz, bo to naprawdę jak się już uda, to to się uda tak, nie? Na 100%. I teraz zobaczmy, może jakieś wskazówki wyciągniemy z tego, bo zapytamy tutaj, jaki będzie ważny znak dla Was, najważniejszy znak zodiaku. Jest tu byk. Od razu podkreślam, że to może być znak ten ascendentu, słoneczny, jak i księżycowy, więc to troszkę komplikuje sytuację, ale karta, no to jest to, że karta to symbolizuje, to jest trochę inna rzecz. Po prostu będzie to byk. I byk będzie, mówię, najważniejszym znakiem w interakcjach waszych. Więc to trzeba odebrać, wiecie, i pozytywnie, i negatywnie. Ja bym najlepiej to określił, że jak wiecie, nagle macie robić coś z bykiem, tak, to wiedzcie, że coś się dzieje. To będzie coś takiego intensywnego, to będzie coś takiego naprawdę z przytupem, nie? Więc byk jak najbardziej tutaj istotny będzie dla Was i macie na tego byka zwrócić uwagę. Dobrze, to teraz jeszcze na koniec zobaczmy, jaka jest ewentualna przeszkoda. I mamy piąteczkę buław, no dobra. Jest też dobra rzecz, która idzie w Waszą stronę i jest rada, okej, no dobrze, jest karta świata.
Do tego dojdziemy. Jeżeli chodzi o ewentualną przeszkodę, no to mogą być stresy, może być trochę więcej tej pracy. No trochę widać, dlaczego tutaj na przykład jest ta dziewiątka mieczy, dlaczego tutaj ten rycerz mieczy może być. Wydaje się, że mogą być w tym miesiącu no całkiem sporo takich rzeczy, które wam, wiecie, zawracają gitarę, zabierają wam czas. Musicie je zrobić, one nie są z reguły trudne, one nie są może jakoś, wiecie, to nie jest tam sprawa życia lub śmierci, ale no jednocześnie jest to irytujące, że musicie się tym zajmować, może niekoniecznie chcecie. Może to też powodować, że będziecie trochę podenerwowani właśnie w tym miesiącu, bardziej niż zwykle. No cóż, bywa. Jeżeli chodzi o dobrą rzecz, która idzie w waszą stronę, to słuchajcie się swojego bebzuna, jak ja to mówię, czy bebzona, zależy, to ja wiem, że to jest regionalizm, czyli słuchać się swojej intuicji, swojej podświadomości, tego, co chce wam wewnętrzny koziorożec powiedzieć, tak? I to przyniesie wam coś dobrego. Pokierowanie się tą właśnie taką intuicją będzie miało dla was pozytywny efekt. Tak? Więc to nie tylko, że to będzie pomocne, to przyniesie coś konkretnie dobrego. I mamy na koniec jako radę kartę świata. I okej, ja wiem, że tu będą drobne rzeczy, które są nieprzyjemne i jako rada świat jest ciekawy, bo on znaczy, żeby skupić się na tym, co jest ważne, a nie na tych takich drobnostkach, które się dzieją w koło. I ja wiem, że w tym miesiącu codziennie my przecież po ziemi stąpamy, więc zajmujemy się tymi przyziemnymi rzeczami i denerwuje nas, że trzeba iść do pracy, że tam trzeba, nie wiem, do urzędu gdzieś pójść i tak dalej, i tak dalej. Tylko te rzeczy, tak, za rok nie będą miały żadnego znaczenia. Tak? Nie będziecie pamiętali o tym, że w lutym było więcej, nie wiem, o kilka godzin więcej pracy w tygodniu, albo że szef był w złym humorze i wam trochę psuł atmosferę w robocie. Nie będziecie o tym pamiętali. Ale za to będziecie pamiętali o tym wspaniałym wieczorze, który spędzicie z tą ukochaną dla siebie osobą, o tym fajnym wydarzeniu, realizacji tego planu, o tym, że pomogliście i może wysłuchaliście problemu tej osoby, która się w końcu z tym ujawniła, albo to, że udało wam się w tych, nie wiem, dobrą super pracę znaleźć, tak, czy coś takiego. Więc skupcie się na tych rzeczach, które są istotne, na tych, wiecie, kryształkach, tak, tych diamencikach, które są w całym tym takim błocie życia ukryte. I to jest rada kart, żeby widzieć ten cel i ten cel wam niech przyświeca przez całość lutego, tego wam życzę. To może być cel albo cele, tak? I kochani, mam wielką nadzieję, że zobaczymy się przy następnym. Dzięki. Pa!